Witajcie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prezentacji na kanale Lara Croft Poland. Tym razem chciałbym Wam pokazać unikat, bardzo rzadki przedmiot, który niewątpliwie ozdabia moją kolekcję i który ma smutną historię. Jest to komiks, komiks Tomb Raider Dark Aeons. Piękny, monumentalny, bardzo duży, olbrzymi komiks. Nie będę tutaj pokazywać, podawać Wam rozmiarów tego komiksu, ale oczywiście najlepiej porównując. To jest zeszyt Tomb Raider z Witchblade. Zeszyty, które były wydawane w Polsce w dwutysięcznym roku. No to jest maleństwo w porównaniu z tym. Następnie chciałbym Wam pokazać komiks, który jest wydawany obecnie. Patrzcie, on nie jest wcale mały. Patrzcie, porównując na ten komiks, jak ten jest duży. Ale to też nic. Chciałbym Wam pokazać archiwa, tom pierwszy. I też, słuchajcie, archiwa, słuchajcie, są mniejsze. Nieco, nieco mniejsze. Jest na równo. I no, brzegi tutaj wystają brzegi. Wysokość jest praktycznie taka sama, tam kilka milimetrów mniejsze są archiwa, ale szerokość, no archiwa są węższe. Dark Aeon jest większy i szerszy nawet od archiwów. No jednak jest cieńszy. To jest zdecydowane, zdecydowana różnica. To jest cieniutki, cieniutki komiks. Ale o co chodzi, że wspomniałem o tym, że ten komiks no, ma taką tragiczną przeszłość, smutną. Słuchajcie, skorzystałem w tym momencie z bardzo fajnej strony internetowej traktującej o komiksach, między innymi o komiksach Tomb Raider. Ona jest po angielsku, ale prowadzona przez mojego bardzo dobrego znajomego, który też jest w grupie na Lara Croft Poland. I przetłumaczyłem to, co on napisał, to, co zamieścił. Jest to pierwszy samodzielny komiks Tomb Raider, który ukazał się dopiero we Francji w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Pięćdziesięciostronicowa historia wydrukowana tylko w języku francuskim przez wydawcę Glénat. To jest wydawca.
Została napisana przez Alice Alice z ilustracjami Patricka Freona i pokolorowaną przez Nadine Thomas. Dark Aeons został wycofany z rynku wkrótce po premierze z powodu umowy mm, tych komiksów czy nazwy Tomb Raider przez Top Cow. I to jest właśnie to, że komiks ten został wydany tylko we Francji w pięknej postaci, ale niestety poprzez umowę z Top Cow na wydawanie komiksów, tak jak on pojawił się, tak szybko znikł. I właśnie chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda pierwszy komiks Tomb Raidera, który został bardzo szybko anulowany. I teraz chciałbym, żebyśmy obejrzeli sobie krok po kroku strony. Słuchajcie, rysunki mi się bardzo podobają. One są przepiękne. Naprawdę świetne wykonanie. Widać, że to jest pieczołowicie przemyślane przez artystę wykonane. Piękna Lara. Piękna Lara na tych rysunkach. Słuchajcie, kartki są grube, są szorstkie. Podejrzewam, chociaż ja nie jestem wielkim znawcą, to jest offset. Poprawcie mnie w razie czego. To nie jest śliskie, to jest szorstkie, niebłyszczące, bardzo dobrze wykonane. Tutaj też mamy informację, który rok, Eidos Interactive dziewięćdziesiąty ósmy, to zostało wydane w marcu dziewięćdziesiątego dziewiątego. Będę przybliżał, słuchajcie, przede wszystkim na twarz Lary. No i postać tutaj podoba mi się. Pamiętajcie, to jest oczywiście wszystko kwestia gustu.
Ktoś może powiedzieć, że Andy Park ma lepsze, dla kogoś Turner bądź jakiś inny artysta. Ja myślę, że nie będę poddawał żadnym porównaniom. Po prostu dla mnie sprawa jest tak prosta jak budowa cepa. Albo się podoba, albo się nie podoba. To mi się podoba. To naprawdę jest ładnie wykonane. Piękna robota. Świetny papier. Nic tutaj się nie dzieje z tymi kolorami. Ilustracje nie są w żaden sposób zniszczone, wyblakłe, tak jak to było w przypadku Tomb Raider i Witchblade w polskim wydaniu. Na uwagę zasługują naprawdę nie tylko ilustracje, ale też i, i rozmiar. To jest największy komiks, jaki ja posiadam. Nawet te archiwa, archiwa są zdecydowanie są mniejsze. Bardzo ładne. No też chciałem, żebyście, żebyście wy się wypowiedzieli. Jak wy oceniacie ten komiks. Ja jestem bardzo zadowolony z niego. Myślę, że zwróciłem też uwagę na to, że te komiksy, znaczy ten komiks nie ma ilustracji na jedną stronę, jak to jest w przypadku chociażby komiksów z Top Cow, w archiwach, gdzie rzeczywiście niektóre sceny są wykonane w taki sposób, że jest na jedną albo na dwie strony. Też ładne. Ładna postać. Ładna kreska, naprawdę. Świetnie to wygląda. Naprawdę grube kartki, bo znowu mam takie wrażenie, jakbym tutaj pominął coś. I to świadczy o tym, że rzeczywiście jest, jest porządne, porządne wykonanie.
No, tutaj mogę tylko z ilustracji wyciągnąć wniosek, o czym to jest. To jakaś ekspedycja, jakaś dżungla, świątynia starożytna, no, potwory morskie są. No, na takiej zasadzie można, można odczytać te, te ilustracje. Fajna też scena. Widzicie, też obfituje ten komiks właśnie w dynamiczne sceny. No, widać naprawdę ten komiks miał potencjał na, na bycie jakąś serią. Też bardzo, bardzo ładna. Komiks ten ma twardą okładkę i jest dużych rozmiarów. Widać, że zainwestowano w ten komiks spore pieniądze. I aż przykre jest to, że no, zostało to w jakiś sposób zaprzepaszczone. Też fajna scena. Bardzo ładne. Śliczne oczy. Też podoba mi się coś takiego. Lubię właśnie takie rysunki, gdzie twarz jest, naprawdę dla mnie w komiksach twarz jest bardzo ważna. Dbałość o, o oczy, o twarz, ona nie jest w żaden sposób karykaturalna. No, świadczy o tym, że, że zatroszczono się o, o, o wszystko. Też bardzo ładne tutaj jest.
Świetne. Lara Croft. No i koniec. No i na końcu też mamy tutaj postać Lary. No brakuje mi w tym komiksie właśnie tych e, stron, gdzie jest e, na, na całą stronę jedna ilustracja. E, właśnie chociażby postaci Lary, nawet i w takiej pozie, w powiększeniu. Niemniej jednak e, komiks jest, e, jest czymś bardzo ciekawym. Ja jestem szalenie zadowolony, że mnie się udało to nabyć i w sumie nawet całkiem niedawno gdzieś na polskiej stronie internetowej, aukcyjnej, więc to może świadczyć o tym, że trochę szczęścia, trochę poszukania i cierpliwości i można nabyć ten komiks. Myślę, że dla kolekcjonera ten okaz jest absolutnie obowiązkowy. Wzbogaca, jeszcze raz powiem, moją biblioteczkę publikacji z Tomb Raiderem i jest to biały kruk w tym momencie. Jest dowodem też na nieszczęśliwą historię ciekawego komiksu, a mogło to się potoczyć nieco inaczej. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Skomentujcie proszę, czy Wy macie ten komiks, jak Wam się podoba. Dajcie mi znać. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć, cześć!
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.